Nam strzelać się nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. 200 harmat grzmiało. Artyleryi ruskiej ciągną się szeregi prosto, długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza. Przybiegł, mieczem skinął jak ptak. Jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota długą, czarną kolumną, jako lawa błota nasypana iskrami bagnetów, jak sępy, czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona jak głaz, bodzący morze, reduta Ordona. 6 tylko miała harmat, wciąż dymią i świecą i nie tyle prędkich słów gniewne usta miecą, nie tyle przejdzie uczuć przez duszę w rozpaczy, ile z tych dział leciało bomb, kul i kartaczy. Patrz, tam granat w sam środek kolumny się nurza, jak fale bryła lawy, pułk dymem zachmurza, pęka śród dymu granat, szyk pod niebo leci i ogromna łysina śród kolumny świeci. Tam kula, lecąc, z dala grozi, szumi, wyje, ryczy jak byk przed bitwą, miota się grunt, ryje, już dopadła. Jak boa śród kolumn się zwija, pali piersią, rwie zębem, oddechem zabija. Najstraszniejszej nie widać, lecz słychać po dźwięku, po waleniu się trupów, poranionych jęku, gdy kolumnę od końca do końca przewierci, jak gdyby środkiem wojska przeszedł anioł śmierci. Gdzież jest król, co na rzezie tłumy te wyprawia? Czy dzieli ich odwagę, czy pierś sam nadstawia? Nie! On siedzi o 500 mil na swej stolicy. Król wielki, samowładnik świata połowicy, zmarszczył brwi i tysiące kibitek wnet leci. Podpisał. Tysiące matek opłakuje dzieci. Skinął, padają knuty od Niemna do Chiwy, mocarzu jak Bóg silny, jak szatan złośliwy. Gdy Turków za Bałkanem twoje straszą spiże, gdy poselstwo paryskie twoje stopy liże, Warszawa jedna twojej mocy się urąga. Podnosi na cię rękę i koronę ściąga. Koronę Kazimierzów, chrobrych z twojej głowy, boś ją ukradł i skrwawił synu Wasilowy. Car dziwi się, ze strachu drżą Petersburczany, car gniewa się, ze strachu mrą jego dworzany, ale sypią się wojska, których Bóg i wiara jest car. Car gniewny, umrzem, rozweselim cara. Posłany wódz kaukaski z siłami pół świata, wierny, czynny i sprawny, jak knut w ręku kata, ura, ura, patrzy. Blisko reduty już wrowy walą się na faszynę, kładąc swe tułowy. Już czernią się na białych palisadach wałów, jeszcze reduta w środku jasna od wystrzałów, czerwieni się nad czernią, jak w środek mrowiska wrzucony motyl błyska, mrowie go naciska, zgasł.
Tak zgasła reduta. Czyż ostatnie działo strącone z łoża w piasku paszczę zagrzebało? Czy zapał z krwią ostatni bombardyjer zalał? Zgasnął ogień, już Moskal rogatki wywalał. Gdzież ręczna broń? Ach, dzisiaj pracowała więcej niż na wszystkich przeglądach za władzy książęcej. Zgadłem, dlaczego milczy. Bo nieraz widziałem garstkę naszych walczącą z Moskali nawałem. Gdy godzinę wołano dwa słowa, pal nabij. Gdy oddechy dym tłumi, trum ramiona słabi, a wciąż grzmi rozkaz wozów, wre, żołnierza czynność. Na koniec bez rozkazu pełnią swą powinność. Na koniec bez rozwagi, bez czucia pamięci żołnierz jako młyn palny nabija, grzmi, kręci. Broń od oka do nogi, od nogi na oko, aż ręka w ładownicy długo i głęboko szukała. I nie znalazła. I żołnierz pobladnął, nie znalazłszy ładunku już bronią nie władnął i uczuł, że go pali strzelba rozogniona, upuścił ją i upadł, nim dobiją skona. Takem myślił. W szaniec nieprzyjaciół kupa już lazła, jak robactwo na świeżego trupa. Pociemniało mi w oczach, a gdym łzy ocierał, słyszałem, że coś do mnie mówił. Mój jenerał. On przez lunetę wspartą na mojem ramieniu długo na szturm i szaniec poglądał w milczeniu, na koniec rzekł. Stracona. Spod lunety jego wymknęło się łez kilka, rzekł do mnie, kolego, wzrok młody od szkieł lepszy, patrzaj. Tam na wale, znasz Ordona, czy widzisz, gdzie jest? Jenerale, czy go znam? Tam stał zawsze, to działo kierował, nie widzę. Znajdę, dojrzę, śród dymu się schował, lecz wśród najgęstszych kłębów dymu ileż razy widziałem rękę jego dającą rozkazy. Widzę go znowu, widzę rękę błyskawicę, wywija, grozi wrogom, trzyma palną świcę, biorą go. Zginął. O nie, skoczył w dół do lochów. Dobrze, rzecze jenerał, nie odda im prochów. Tu blask, dym, chwila, cicho i huk jak stu gromów. Zaćmiło się powietrze od ziemi wyłomów. Harmaty podskoczyły i jak wystrzelone toczyły się na kołach. Lonty zapalone nie trafiły do swoich panew i dym wionął prosto ku nam i w gęstej chmurze nas ochłonął. I nie było nic widać prócz granatów blasku i powoli dym rzedniał, opadał deszcz piasku. Spojrzałem na redutę. Wały, palisady, działa i naszych garstka i wrogów gromady. Wszystko jako sen znikło. Tylko czarna bryła ziemi niekształtnej leży, rozjemcza mogiła, tam i ci, co bronili, i ci, co się wdarli, pierwszy raz pokój szczery i wieczny zawarli. Choćby cesarz Moskalom kazał wstać, już dusza moskiewska tam raz pierwszy cesarza nie słusza. Tam zagrzebane tylu set ciała, imiona, dusze gdzie?
Nie wiem. Lecz wiem, gdzie dusza Ordona. On będzie patron szańców. Dzieło zniszczenia w dobrej sprawie jest święte, jak dzieło tworzenia. Bóg wyrzekł słowo: stań się. Bóg i zgiń wyrzecze, kiedy od ludzi wiara i wolność uciecze. Kiedy ziemię despotyzm i duma szalona obleją, jak Moskale redutę Ordona, karząc plemię zwycięzców zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak on swą redutę.